Cześć, witajcie na moim kanale. To jest mój pierwszy odcinek. Ja będę wam pokazywał gołębie. Tu, jak widzicie, są trzy stare gołębie. Jeden młodzik tam, taki z białą głową. On utyka. Ja musiałem źle założyć obrączki i on teraz utyka tak trochę, ale go nie chcę zabijać. Teraz sobie przejdziemy. Tu jest oddzielone tak ogółem od gołębnika, bo no nie, tutaj niestety ten jeden gołąb pójdzie na zabicie. Wy go nie będziecie chyba widzieli, ale on niestety pójdzie na zabicie. Nie widać. O, tam jest, ale wy go nie będziecie. Tu nie umiem złapać ostrości. Ale to właśnie ten gołąb pójdzie tak na zabicie. I dlatego jest oddzielony. Tu on w ogóle nie lata. To jest tak jakby można powiedzieć zamknięty, nie? Czy tak. Pójdziemy teraz tu. Tam jest takie światło, tam jest ich wylot, więc nie widać. Ale wszystko to są młodziki. Tylko ten czarny, co na przykład tam siedzi, to jest stary gołąb. Tam potem dalej jest um, tylko samica, ale nie od tego gołębia. Tu jest też taki mały gołąb. Ten gołąb, co z tymi biało-czerwonymi skrzydłami jest. I ten gołąb y, to jest um, wczoraj dany, takie młodziki dwa. No się boją jeszcze mnie. Tu i musiało się musiał gdzieś tam wedrzeć samiec i musiało jajko im wypaść z gniazda i tyle. No, tu wy nie będziecie chyba widzieli zbyt mocno, wy widzicie tylko takie białą jakby kropkę. Um, no, także wy na razie tu nie widzicie za wiele. Tu jest jeszcze takie jedno, bo to ja tylko wybudowałem tak dla nich, nie? Ale zapomniałem, że jeśli jest takie coś, bo to jest, żeby nie wypadły młode skóry, to tu zapomniałem, żeby jakąś jeszcze deseczkę wbić, żeby umiały na to wejść. No, to jest ten fajny samiec czarny duży. O, o, au. One tam teraz weszły. A jednak będziecie trochę widzieli. Także widzicie, tam się boją trochę, nie?
O, ja ich akurat na loty nie wypuszczam. Nie? Bo no nie mam po prostu na to chęci. Wolę je tak hodować, żeby po prostu mieć uciechę z tego, że wypuścisz rano, zamkniesz wieczorem. Choć one idą właśnie na odwrót. Ja mam, może w następnym odcinku pokażę stary gołębnik. Ym, tam są same stare gołębie. To właśnie te stare rano wypuszczam. A te dopiero tam pod wieczór, nie wiem, piąta, to takie późne popołudnie. No, także złap ostrość. No, i takie właśnie gołębie to są fajne. Tu jest taka samiczka, ona jest o wiele większa od samca tu co jest. Wy go nie będziecie widzieli. Ale zaraz go wezmę, choć on siedzi na jajku. Ale mogę go spróbować wziąć. O, widzicie? To jest yy, samiec. To jest samczyk piękny. Tu jest jego jajeczko. Takie o jajko, jak widzicie. Jest w ogóle coś takie, że od środka mały popukał? Nie miał. Także z tego, z dwóch jajek mi tylko już jedno. O, się kłócą teraz. No. Ten z tymi zielonymi obrączkami, z tym znacznikiem i zieloną obrączką, to jest mój jeden. Bo te drugie to podostawałem tam od kolegi i innych tam. Także tak, tu siedzi też ten jeden. On ma tą nogę chorą. A nie wiem, on się tak położył, bo z nim jest wszystko ok z tym, no. Wow. Przywitaj się. A jednak nie chciał się z wami przywitać. Jednak poszedł. Ale patrzcie, jak walczą. Właśnie ten, co tak dziubie, to on jest na taki... To jest samczyk. I on najczęściej właśnie wszystkie dziubie, nie? Także tak, jak na pierwszy filmik, to już wam więcej nie będę pokazywał. Dopiero może jutro, może pojutrze wam pokażę resztę. Także widzimy się w następnym filmie. No. Do widzenia, trzymajcie się.